No siemano ludzie, dzisiaj gramy sobie...
Gitara siemano.
No właśnie, w następny, kolejny odcinek.
Trzeci.
No trzeci, tak. Dobra, nieważne, nie śmiejemy się. Chciałem do tej ciężarówki zapakować Rapida GT. Prawie się udało. Przypominam, prawie.
Ale tak się udało, że ten
Tak się udało, że Rapid GT wydachował i nie wjechałem do środka. To jest auto po pierwsze zapalone, o, można sobie pooglądać, BMX-a już tu wsadziłem, ale próbuję jeszcze Rapida GT.
Kubuś jest teraz na lotnisku.
Tak, na lotnisku, bo to jest wyskocznia i można sobie wjechać. Ja tu motorkiem wjeżdżałem. Radio wyłącz! Jezu, w tej ciężarówce radio gra.
No.
Jedynka, gaz, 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 gaz! Ale nie w drzwi!
Ładnie! Jest jaki stunt.
Ale drzwi się zamykają. Nie, nie, nie!
Taki malutki.
Nie, drzwi się zamykają. Stój! No. I już się otworzyły. Patrzcie, kopłem, drzwi się wgięły, ale się otworzyły. O, tu stary Rapid GT wydachowany. Nie znik, nie znik. Dobra. Ja cię!
Jest!
Wepchałem tu Rapida GT! Wy to widzicie?
No.
Ja cię sunę! Ale cała ciężarówka się baguje. Może się tak zbagować, że ten Rapid GT wypadnie.
<laughs>
Tak? O Jezu, koło tu mi wystaje. Ale nie mogę wsiąść do ciężarówki! Halo, dlaczego?
Widać tego laguje się trochę jakby.
Rapida, no. Halo, Rapid, mogę do ciebie wsiąść? Rapid! Chcę do ciebie wsiąść. Ech, albo cię przesunąć tak. Ej, co? Kopaj to auto! Nie baguj mi się tu! Bo cię wypadnę stąd. Ej, dlaczego on się tak laguje, baguje, czy tam nieważne. No ej, co? Patrz, co on robi. Widzisz to, Gosia?
Tańszy.
Widzisz? <laughs> Rapid GT! Na wstecznym biegu go zostawiłem chyba, bo się świeci. No za co policja? Że się Rapid GT baguje. Okej. A ty Rapid GT może byś przestał, co?
O Jezu, 200 lat później. Auto! Ej, patrzcie, ciężaróweczka mi znikła. A Rapid GT wyszedł. To musimy po nową ciężarówkę jechać. Wysiadaj z tego auta. Ta, drzwi wyrwał, ale wysiadaj. Ej, patrzcie, ten Rapid GT, co tam się bagował, wypadł. Ja cię, on jeszcze jeździ? Oczywiście. To jak jeździ? Jedziemy po nową ciężarówkę.
Urodził się w szpitalu.
Haha. O.
Dziękujemy za auto.
Właśnie. Potrzebne nam tylko do wzięcia ciężarówki. Tam. Nie ma! Nie ma ciężarówki! Ale zobaczymy, czy Michael może tu wejść. I Trevor może. Odsuńcie się! Zobaczymy, czy on tu może wejść. Oczywiście, że nie, bo po co?
Ona powiedziała, że to jest gorzej niż trzęsienie ziemi.
Pal to auto i jedziemy po drugiego. O, Klasę Premier. Zaznaczamy sobie miejsce, gdzie jest nasza... Tu. Chciałem się na motorek i się zatrzymał.
Okej, ludzie, no to teraz jesteśmy.
Tuningujemy auto, ale pierwszego musimy znaleźć. I robiąc to motorkiem. Szukamy auta. Radio wyłącz, Jezu!
Nie chcecie wiedzieć, gdzie Franklin był.
No.
Dobra, szukamy tego auta. To jest to? Nie, to nie jest to. To? Tak to! Penumbra. Nie wiem. Zaznaczymy sobie jeszcze na mapie tuningację. Co? Oto, salon tuningu Franklina. Dobra, wywalaj go i siadaj.
Tuningujemy auto.
Pancerz full, to full. Zderzaki, już mi się podoba. Uhuhu. Uhuhu. Ja cię, ale ja go potuninguję. Ksenony. Nie wiem jaki kolor.
Różowa siła? A nie, nie, no.
Nie no, co ty, auto nie różowe.
Będziesz robił sportowe?
No. O, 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 o. Ale go wysportowiłem. Klatka oczywiście dla bezpieczeństwa. Dach nie, zwykły. Progi niestandardowe. To mi się bardziej podoba, bo jest w kolorze. Obniżamy. Skrzynia biegów turbo. Go można naprawdę fajnie zrobić, ale że on nie jest szybki. Znaczy nie przyspiesza tak fajnie. Tak, tak jak na przykład, nie wiem, Sultan, bo Sultan to normalnie. Jedynka już ciśnie 100 na godzinę. Koła chyba damy właśnie to zielone. Cytrusowa zieleń. Nie, koła. Ulepszenie to oczywiście. Szyby damy, okej, jest.
Papa.
Jeszcze nie papa, co ty?
Ale tylko ludzia.
W środku Tak ten. Taki zegar tu ma, jak Mini Cooper. Takie ma być przyspieszenie bez użycia umiejętności Franklina. I cały gaz. Takie ma bez umiejętności, a teraz z umiejętnością. I teraz to ciśnie. Bo to jest Lotus chyba jakiś, ten starszy. Tak myślę. Tak wygląda. Może jeszcze na tych naszych kanałach będzie tuningowanie Voltika. A to się przekonamy, bo Voltik to takie elektryczne autko. I to go przetestujemy właśnie, jaki szybki jest. Czy szybszy niż Sultan? Raczej nie. Zaczynamy tu. Słyszycie zmianę biegów? Tak właśnie się tak trz, trz. Uwaga. Halo?
Boksuję.
Wiecie, na hamulcu jadę. Ja to umiałem. O właśnie, jechać i boksować umiałem, ale to trudno. Jedziemy od nowa. Ma za mało mocy to ten Mura. Oczywiście będziemy na umiejętności jechać. Wyścig. Nie, raczej nie jest szybszy od Sultana. Sultan zasuwa jak ale i tak szybko jedzie. No to dobra. Teraz zrobimy sobie jeszcze tylko zdjęcie. Schowaj to, Michael. Ojej, Franklin znaczy. Tylko czekajcie, zapalimy go. Tak się pali auto, jak ktoś nie wie. No. I on jest zapalony. Ale Franklin, nie biegaj tu. Tu mu damy.